Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy was na Wybrzeżu Wejherowskim. Tak się ta seria pewnie będzie nazywać.
Tak, i tak się nazywa nasze piękne miasteczko.
Tak, który...
W Simsach dwójce!
Już o tym mówiliśmy parę razy, że do The Sims 2 zrobiliśmy miasto praktycznie od nowa. Wzięliśmy tylko niezagospodarowaną mapę.
Mhm.
No i jest to Wybrzeże Wejherowskie, to jest miejsce, w którym zamieszkamy, ponieważ to będzie seria, w którym będziemy my głównymi bohaterami, tak jak w Patolokatorach, z tą różnicą, że Radimir będzie mieszkał osobno.
Tak.
Wreszcie się wyprowadzi na swoje.
Tak, i ogólnie było już wcześniej mówione, że ten, kto chce, niech się zgłosi, to zrobimy te osoby.
Tak.
I oczywiście, jeżeli nadal ktoś tam nie zauważył tego posta, to jeżeli coś, to możecie pisać nam na bieżąco.
Tak. To znaczy, ja tego posta znaczy nie, dobra, tylko nie pod tym postem, tylko pod tym filmem, nie?
Tak, pod filmem piszcie. Ogólnie jest tak, że zamierzamy raczej te filmiki wrzucać w miarę na bieżąco, o tym już wspominaliśmy, tylko ewentualnie po prologu już nagramy pierwszy odcinek, no bo tutaj się i tak nic takiego nie dzieje, ale już po pierwszym odcinku będzie to takie na bieżąco, że wy coś napiszecie i my postaramy się, jeżeli będą jakieś prośby czy coś, to odnieść się do tego w kolejnym odcinku.
Tak. Tak, tak, tak.
Czasem może będą się pojawiać jakieś ankiety dotyczące tego, co mamy zrobić kolejnym razem w Simsach itd., itp., itd., itp.
Tak. Ogólnie mamy wszystkie możliwe dodatki do The Sims 2, więc tak, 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 tak.
Ta, za darmola. Jak była ta wspaniała chwila.
Więc tak, my mieszkamy w tym oto pięknym domu, nazywamy się Wiewiór.
Mhm.
Czekaj, czy jak ja kliknę, to od razu wejdzie?
Ej, ja nie wiem.
Chwila. A, okej.
A po prostu, o, to tak możemy robić właśnie.
To jesteśmy my.
Ej, my mamy strasznie dużo kasy. Może jeżeli będzie taka możliwość, tak wejdziemy do siebie, to sobie zmniejszymy tą kasę.
Tak, spoko, tylko muszę wiedzieć jak.
No.
Nie, bo wiecie, na kodzie zwiększaliśmy kasę, żeby się każdy mógł wprowadzić do takiego domu, jaki chce.
Zobaczymy.
Jak widzicie, mieszkamy w bardzo malowniczej dzielnicy miasta.
Tak. Tak.
Tutaj jest
Dzielnica przemysłowa.
ekologia, prawda?
<laughs>
Reaktor jądrowy.
No.
Tu jest taki jakby peron, który oddziela to od reszty świata.
Tak, wszyscy z szopy wyjeżdżają.
Tak. Tu ja nie wiem, jak przejeżdżają przez... Po prostu tak po piachu przejeżdża.
W sumie może jakoś tak idźmy od naszej strony, nie wiem czy na lewo, czy...
Tak.
Nie, może na... Ej, nawet na lewo, do Radimira.
No, na lewo, więc tu jest Radimir. Radimir komunistyczny. Ogólnie to, nad czym ubolewamy, znaczy to nie a propos Radimir...
Ej, czemu Radimir ma 20 tysięcy? Przecież my, jak go zapisywaliśmy wczoraj, to on skończył z niecałymi 200 simoleonami.
Kurde. Ej, nie mam pojęcia.
Dobra, potem to ogarniemy z tą kasą, wiecie, jak coś.
Właśnie. Mam nadzieję, że to się zapisało wszystko, co myśmy tam zrobili. No ale zapisałem przecież to.
Raczej tak. Raczej jest wszystko okej.
No dobra.
Nie, jest okej, bo zobacz, okna są chyba pozmieniane i wszystko tam.
Tak, tak, tak. Więc on mieszka w bardzo surowych warunkach, w tajdze i tundrze jednocześnie.
Tak.
Widzicie te zmiany klimatu.
No i mieszka osobno. Mieszka osobno. A, chciałem powiedzieć, że to nie ma związku z Radimirem, ale trochę żałujemy, że nie da się zrobić takich naprawdę grubych postaci w dwójce.
Tak, one tylko mają brzuch wystający, jeżeli weźmiemy.
Tak.
Znaczy to nie jest a propos Radimira, tylko tak ogólnie.
No właśnie, mówię, nie tak. Dobra, teraz zobaczmy tutaj.
I tak w ogóle to myślę, że w pierwszym odcinku odwiedzimy właśnie Radimira i zobaczymy, czy kogoś jeszcze. Radimir ma śmieszny dom. Znaczy każdy ma trochę śmieszny dom, no zobaczycie sami.
Mhm. Tutaj w Hawirze Plebania mieszka Janusz Tracz, jedna z najbogatszych postaci w tym mieście. To jest tylko zalążek jego kasy, tyle to on sobie wypłaca na chleb.
Tyle to on ma w portfelu.
Tak, właśnie. No i co? I mieszka sobie sam, jego dom, z tego co pamiętam, nie jest jakoś super rozbudowany. Ma teleskop.
Ano.
Czyli chyba mogą go kosmici porwać.
<laughs> To obok.
Tutaj oczywiście mieszkają szkolni. Jest w Belwederze Warmianina oczywiście mieszka Szczudlak, Knur, Mocho Piano i najmądrzejsza istota, czyli pies Nero.
No i tutaj niestety właśnie kłania się to, że nie możemy zrobić grubszych postaci. No Kononowicz tak średnio siebie przypomina przez to.
Tak. Niby w tych przeróbkach był gruby Kononowicz, są takie przeróbki z The Sims 2, ale tam coś na modzie musiało być zrobione.
No.
No ale oczywiście nie mogliśmy sobie odmówić, żeby oni byli akurat naszymi sąsiadami.
Tak.
Więc nie wiem, iść teraz dalej? W lewo?
Raczej tak. Kurde, zastanawiam się, czy dałoby się coś z tą grubością jeszcze podziałać.
Okej. Okay. Tu mamy pola. A tutaj, proszę ja was, mamy państwo motyków.
Też są w miarę blisko nas.
No, Chojrak nie jest podobny, ale on różowy się stanie dopiero potem. Nie wiem, Eustachy na niego farbę wyleje. No Muriel też nie jest za gruba.
No. Kurde, zobaczymy jeszcze. Może coś się podziała.
Zresztą, żeby podkreślić, że to naprawdę są motykowie, jest młyn.
I z tyłu jest UFO.
Niekoniecznie taki wiatrak mieli, no ale jest. I właśnie UFO. Teraz idąc dalej, mamy tutaj obóz namiotowy.
Mm.
Mamy obóz namiotowy.
To jest parcela publiczna.
Zamieszkaj w namiocie jako harcerz. Uwaga, nie ma tutaj kibla. I tak.
Też pewnie tam kiedyś pójdziemy.
Pamiętasz, jak chcieliśmy zrobić w czwórce obóz i zamiast namiotów dawaliśmy łóżka?
Tak.
No to tutaj są namioty.
Tak. Ale jest piękna brama. Taka japońska, chińska.
Tak.
No.
A tutaj jest właściciel obozu, Oberstürmer. Mieszka w willi Wolfenstein i ma owczarka niemieckiego. Ten mundur, powiedzmy, że nie będę go opisywać, żeby mi nie zablokowali filmu, możecie się tylko bliżej przyjrzeć, dlaczego akurat tak się nazywa. Chciałem go nazwać Dziadek Dragotrima, ale już stwierdziłem, że nie.
Już to, że nie mam szacunku do siebie, to nie znaczy, że do innych mogę nie mieć. Tu są jakieś ruiny, w ogóle zamek i tutaj głowa Moai, a tutaj głowa...
I ta głowa tam po prawej. Tak.
Tak, no musiałem to wstawić. Teraz tak, z Obersztuny. Tu mamy kościół świętego Krzysztofa Męczennika.
Tak, będziemy tam co niedzielę sobie chodzić.
Amen. Tak. To akurat ściągnęliśmy z modów. Jest parę rzeczy typu krzyże.
Tak.
Jest. Tutaj mamy cmentarz sztywny. Cmentarz, przepraszam.
Cmentarz.
Cmentarz to jest... Zrobiłem literówkę, stwierdziliśmy, że tak pasuje. Można tu wyjść z psem lub powspominać zmarłych, ewentualnie odpalić papierosa od znicza. I jak widzicie, jest to cmentarz wielowyznaniowy.
Znaczy, nie, wygląda bardzo tradycyjnie.
<laughs> Tu w ogóle jakaś świątynia aztecka?
No, tam można w kosza pograć też. Są jakieś...
A no jest.
Jest człowiek małpa i te sprawy.
Jest też taki dół wykopany.
Tam na pewno też się przejdziemy.
Tak. Teraz tutaj, niestety tu się jest mod na to, żeby ta mapa w miarę płynnie się przemieszczała.
Mhm.
Tutaj Jacek, czyli jest Marleonka ze swoją dziewczyną.
Tak.
I w sumie, no myśmy w większości gotowe domy dawali ludziom.
Tak, tylko że chyba nie było mogło być tych umeblowanych, tak? To było tak, że nie...
Chyba tak.
No, to jest, sami musieliśmy umeblować.
A tutaj z kolei mieszka Shrek.
A no, szereg.
Shrekowe bagna, który jest bogatszy od... który pewnie będzie...
Ej, właśnie, what the fuck z tymi pieniędzmi.
No my będziemy najbiedniejsi. Okej, lecimy dalej.
Ej, właśnie, jak coś, to w naszej grze, bo chyba jest taka możliwość, jeżeli jest, to wyłączymy starzenie się.
Tak.
No.
Tu mamy miasto. No jak widzicie, nie ma tutaj aż tak rozbudowanych tych miejsc. To jest latarnia i przy latarni mieszka rodzina Retro.
Tak, na prośbę jednego z użytkowników.
Tak, jest rodzina Retro. Mieszkają w domu, który się nazywa Kiedyś to było.
<laughs>
Kurde, jak ja mam tam się przemieszczać?
A nie, a tam całkiem może się nie da do tyłu i tak, nie wiem.
Tutaj tylko, nie? Tak, dobra, idziemy tu bardziej. Wrotkowisko Paweł Jumper SA.
No.
No, czyli wrotkowisko po prostu. Tu mamy jezioro Kuny w Agreście, można tu leniwie spędzić dzień. Tak, zrobiliśmy jezioro, ponieważ no niby jest dostęp do morza, ale zarazem nie da się tutaj obok nic zbudować.
Mhm.
Tu mamy sklep zoologiczny Knur. Wszystko dla zwierząt i dla ludzi podobnych do zwierząt. Park zwierzęcy, hałmiał.
Bar Pies i Picie. Witaj, delektuj się przysmakami z grill i zimnym Harnoldem, podczas gdy twoje zwierzaki przekopią dla odmiany ogród kogoś innego. Czworonogi będą miały mnóstwo zabawy, a potem my posprzątamy bałagan.
Brzmi zachęcająco.
Tak, pies i picie. O, jest nawet tęcza.
Tak.
Menelska oberża.
Nasze miasto jest otwarte na wszystkich.
Menelska oberża to jest konkurencyjny bar do psa i picia. Najlepsze i najtańsze piwo w mieście. Harnaś, harde wojak i twój stary mocne. Tu mamy Park Zielony Armii Czerwonej. Przepiękny park, w którym możesz posiedzieć, pomyśleć, ewentualnie wypić piwerko, o ile nie złapie cię policja. A, dobra.
To już było.
Teraz tu. Centrum zakupów Człowieka Małpy. Zapraszamy do sklepu największego zbrodniarza wojennego. Czyli po prostu sklep. Lech. Tu jest rodzina Lech i to też jest na prośbę
Mhm.
jednego z użytkowników. Centrum Henryk i Mariola. Przyjdź do zakupy do H&M. No czyli Henryk i Mariola. To nie jest...
Dokładnie.
Dobra. Teraz tu mamy Tomasza Niecika. Też mieliśmy stworzyć Tomasza Niecika. I jedna z tych osób, znaczy jedna osoba też nam kazała zrobić jakby wymyśloną przez siebie postać. I ona jest ochroniarzem Tomasza Niecika.
Mhm. Tak. A czekaj, a tam naprzeciwko HM-u to pokazywałeś?
Tak. A, księgarnia Wojciecha Suchodolskiego. O, a wy mówicie, że ja alfabeta, a ja księgarnię otworzyłem.
I tyle w temacie.
Tak.
Tak.
Wiśniewski. No, Wiśniewski i Mandaryna.
Tak, zrobiliśmy ich, bo oglądam czasem Jestem, jaki jestem.
<laughs> Teraz tak. O, tutaj jest rodzina YouTuber. Mieszka tutaj Marleon. Znaczy nie Marleon, sorry, co ja mówię. Witonator, mieszka Mr. Luigi i ten pośrodku to jest Raf. No, on jest najbardziej chyba podobny. A właśnie, bo ten Mr. Luigi miał być utożsamiony z tym, z Kung Fu Mari, nie?
Aha, tak.
Dobra.
Wszyscy są o wiele za bogaci tutaj.
Okej, labirynt z finałem. Zbuduj tu coś, co ucieszy swoich simów. A, tutaj nawet nie zmieniłem nazwy, więc po prostu dam 3 znaki zapytania. Jest to labirynt i można tu wejść, może kiedyś tam wejdziemy. Z nudów to zrobiliśmy. Teraz tak, Mietek Żul to kolejna barwna postać, którą mieliśmy zrobić.
O,
Nie mieszka on może w typowym szałasie, ale jest to dosyć ciekawa konstrukcja.
na pewno też będzie naszym dobrym przyjacielem.
Tak.
On ma 20 tysięcy, jeny. Ej, chyba że w jakiś sposób się liczy majątek domu, ale nie mam pojęcia, tak szczerze.
A jest...
Potem będziemy musieli to sprawdzić.
Dobra, youtuber był. Wash and Go.
Tutaj świętej pamięci.
Świętej pamięci tutaj Jan Łoś, jego matka oraz Wiesław Chuiński.
Tak. No zastanawialiśmy, czy ich zostać, ale w sumie dobra, nie będziemy przecież ten. Jest więcej osób, jest wesoło.
Tak. I Bonzo. To chyba nie musi... Melina na wschodniej.
O, no. Jak widzicie, same barwne postacie.
Czekaj, teraz jeszcze popatrzę. Chcę zobaczyć, czy może jest coś, o czym zapomnieliśmy. Ale raczej nie. No wiadomo, że na pewno tutaj będziemy budować nowe rzeczy.
Tak, dlatego dużo miejsca specjalnie zostawiliśmy właśnie.
Tak. To jest młode miasto, ono się dopiero rozbudowało. Widzicie, sami celebryci. Najlepszym elementem tego miasta są tory, którymi można wyjechać z tego miasta.
Wszyscy z nich ochoczo korzystają.
Tak. Ej, może jeszcze pokażemy dom nasz? Albo dobra, dom Radimira pokażemy, dobra?
Właśnie nie wiem.
Czy nie?
Myślisz? Kurde, zastanawiam się, czy po prostu od razu...
Nie, no dobra, to w nas... A, jeszcze jednej rzeczy nie pokazywałem.
Nie, no. <laughs> Jakie? A dobra, no.
Tęcza. Wiem, że zapewne nie rozpoznajecie osób, które tutaj są. To są ćpuny, które za dużo nagrały się w tęczową polankę i próbują upodobnić się do postaci.
Tak naprawdę to są te postacie. Oni tak naprawdę wyglądają. Po prostu do gier robili im makijaż.
Jezu, jakiś domisie, nie?
<laughs> Ej, dobra, to w sumie, no, to tyle.
To w sumie tyle.
Ale dobra, no to prolog będzie krótszy.
No tak.
No, bo tak jak mówię, chcieliśmy i tak pierwszy odcinek, aby był taki zapoznawczy, abyście tam, wiecie, jeszcze nic nie musieli pisać, co tam, jak tam zrobić mamy, tylko abyśmy od razu go po prologu mogli nagrać.
Tak. I będzie pierwszy odcinek i po tym odcinku zapytamy się was o jakąś randomową rzecz.
O. Czy tam po prostu powiecie jakieś swoje propozycje, nie?
Tak. Tak.
Co tam?
No, z perspektywy...
Albo nie powiecie, to zrobimy, co będziemy chcieli.
Teraz jak tak patrzę, to myślę, że przydałby się tutaj jakiś las, nie? No bo tu niby jest. Tu niby jest taka <laughs> iluzja lasu.
No nie wiem, ale są parki już, nie?
No są.
A w sumie co byśmy w tym lesie robili?
Ale wiecie, tak naprawdę jak mamy The Sims podróże, to jeszcze trzeba będzie potem zbudować jakieś wyspy, na które można wyruszyć, nie?
No.
Okej.
No ogólnie nie ogarniamy aż tak zbytnio tej części, szczególnie, że są właśnie wszystkie dodatki, no ale nic, no to będzie śmieszniej, myślę.
Okej. No to w takim razie do następnego, już do właściwego odcinka.
Tak. Pa.
Na razie.